Siema, dzisiaj nauczymy się takiego ruchu karcianego, jakim jest double lift, czyli podstawa podstaw iluzji. Ruch, dzięki któremu wykonacie naprawdę masę sztuczek karcianych, dlatego polecam się za niego zabrać jak najszybciej. Jak zaczynacie swoją przygodę z iluzji, zawsze trochę poświęcić czasu na naukę właśnie tego ruchu, no bo on będzie tak naprawdę ciągnął się za wami całą waszą tą przygodę z magią, nie? A sam ruch polega na tym, że pokazujemy widzowi kartę. On jest święcie przekonany, że pokazaliśmy mu pierwszą kartę z góry. Tak naprawdę pokazaliśmy mu drugą kartę z góry, bo podnieśliśmy dwie. No i tak naprawdę taki niewinny ruch potrafi zdziałać cuda. Karta się zmienia. Najprostsza sztuczka, najprościejsza, najprościejsza, najprostsza, dobrze powiedziałem. Dobrze powiedziałem, dobrze powiedziałem. Najprostsza sztuczka z użyciem double liftu to po prostu widz sobie wybiera kartę, my tam jakoś ją skontrolujemy do góry, oczywiście on o tym nie wie, robimy double lift, pytamy się, słuchaj, to jest twoja karta? On mówi, no nie, spaliłeś całą sztuczkę. Ty się śmiejesz pod nosem, trochę machasz, pstryknij sobie jak lubisz, czemu nie? I mówisz do niego, obróć kartę. On bierze ją w dłoń, obraca i widzi swoją kartę, jest w szoku, nie? Jest w szoku, pyta się, jak to zrobiłeś, jak to zrobiłeś, a ty mówisz mu, mam nadprzyrodzone zdolności, nie? Czy go tam jakoś zbywasz, żeby nie zadawał pytań, żeś nie musiał go tego teraz uczyć. No, więc tak to wygląda, a ja wam już krok po kroku tłumaczę, jak wykonać ten ruch. Pierwsza sprawa, łapiemy całą talię w ten sposób. Widzicie, jakie tu jest ułożenie palców. I druga sprawa, przechylacie talię tak. Nie w tą stronę, nie ma być prosto, tylko ma być przechylona tak o. No, jak przechylimy tak, to naciskamy sobie wtedy na talię. Ona się tak fajnie wygina i dzięki temu łatwiej nam teraz podnieść dwie karty. Cyk, naciskamy, podnosimy dwie karty. I teraz oczywiście tutaj widzicie, że kciukiem sobie też przytrzymuję. I teraz a, szuramy kartami, szuru, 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 szuru. Oczywiście robimy to raz, dojeżdżamy do krawędzi. Jeszcze zanim ją obrócę, grip macie taki, tutaj kciuk, tutaj te dwa palce. Dojeżdżamy do krawędzi i swobodnie sobie zrzucamy te karty. Swobodnie, na luzie, bez spinki. Mamy tutaj teraz taką Tutaj e, wolną przestrzeń. E, robimy sobie tą przestrzeń po to, że teraz możemy sobie tutaj nacisnąć na te karty. Jak naciskamy, to te palce nam odchodzą automatycznie. Cyk. Mamy taką lukę. Dosuwamy te dwie karty. Tutaj wszystko jest zrównane. I mamy teraz tutaj lukę, nie? Możemy sobie teraz, a, przytrzymuję kciukiem. Tutaj możemy sobie teraz włożyć faka. Tego palca też. Cyk, cyk. I co to nam dało? Nie musimy drugiego double liftu robić, nie? Czyli ułatwiamy sobie życie, bo jakbyśmy robili drugi double lift, no to mamy znowu prawdopodobieństwo jakieś, że zamiast dwóch kart sięgniemy po jedną, po trzy, czego nie chcemy. A jakbyśmy sięgnęli, wiecie, jakby było tak i byśmy sięgnęli najpierw powiedzmy jedną kartę, no to potem byśmy musieli to cofnąć i jeszcze raz podnieść, no to jest podejrzane już, nie? A tak mamy tą lukę, wsadzamy sobie tutaj paluchy, no i cyk, co nie? Lepiej sobie ułatwiać życie, nie utrudniać, czyli jeszcze raz przechylamy talię, naciskamy, tutaj sięgamy po dwie karty, szuramy, zrzucamy na luziku. Po prostu musicie uwierzyć, że te karty, kiedy zrzucicie, to one się nie rozdzielą. Jeszcze jak tą wiarę poprzecie godzinami treningów, mnóstwem godzin treningów, no to one się nie rozdzielą, nie? Cyk, naciskamy, dopychamy, tutaj kciuk wszystko też przytrzymuje, jak widzicie. Eee, co? Kciuk znowu tutaj. Łapiemy i cyk. I tyle. Nie róbcie czegoś takiego na pewno, że tutaj lecicie wolno i nagle tak szybko tutaj dobijacie, nie? Bo to jest podejrzane, no. Czemu, czemu miałbyś tak robić, nie? Zazwyczaj jak robisz tak, no to też tutaj wolno. To jest bardziej naturalne. Jak robisz tak i nagle, no to to już jest, yy, to jest zastanawiające, nie? Więc nie rób tak. A na pewno nie polecam tego. Co dodatkowo mogę powiedzieć? Jak robicie tego double lifta, to na początku będą wam robić się tutaj luki, nie? Karty będą luki. No po prostu karty będą się rozdzielały. I zobaczcie, jak ta, mm, jak te karty będą tak leciutko tylko rozdzielone, no to zobaczcie, widz nie wie dokładnie, gdzie ma patrzeć, bo on nie ma teraz w głowie coś takiego, ok, on będzie teraz robił double lift, będę patrzał, czy te karty mu się rozdzielą, czy nie. No nie, on myśli, że po prostu pokazujesz mu pierwszą kartę z góry, więc on nie wie tak naprawdę, gdzie patrzeć. Dodatkowo nie ma mega blisko oczu e, talii kart, chyba że ty tak jakoś e, prezentujesz tą sztuczkę. No ale zazwyczaj jest trochę oddalony od tej talii, no to jak z daleka patrzysz, to też tak super tej luki nie widać. Plus, jak mówiłem, nie wie dokładnie, gdzie patrzeć, no to on niekoniecznie musi wychwycić to, że te karty są rozdzielone, że to są dwie karty, nie? Dodatkowo jak po zrobieniu double liftu szybko je tak dopchasz, to one się złączą, nie?
Więc cyk i szybko dopychasz te karty. Teraz nawet była ta luka i udało się zamaskować, widzicie? I szybko, szybko dopychacie, nie? Więc to jest taka wskazówka. No i co? I powiem wam, że po prostu no, musicie katować, katować i jeszcze raz katować ten ruch. Mi w ogóle double lift zaczął wychodzić tak gdzieś po około połowie, połowy roku. Wcześniej jak go robiłem, to no było mega słabo, to była loteria, nie? Raz po prostu te karty złączone spadały, raz nie. No i z takim stanem rzeczy to nie mogłem wyjść do widzów i po prostu wyjść do ludzi i pokazywać im sztuczek, no bo no raz by wyszło, raz nie, a nie o to chodzi w iluzji, chodzi o to, żeby tych błędów, tych failów było jak najmniej. No. E, więc, e, więc po prostu mm, no nie ma złotego środka. Nie wychodziło mi, no to e, poświęcałem treningowi jeszcze więcej czasu, aż w końcu zaczęło wychodzić. E, była taka sytuacja, że robiłem ten double lift w ten sposób, który tutaj Wam przedstawiam, potem zmieniłem na trochę inny, bo myślałem, że źle układałem palce, więc e, może, może jak będę robił ten double lift trochę inaczej, to zacznie wychodzić, ale to nic nie dało. Wróciłem do tej pierwszej metody, którą tutaj widzieliście, no i tak nagle z dupy ten double lift zaczął wychodzić niemalże za każdym razem, nie? Możliwe, że nieświadomie jakoś zmieniłem ułożenie palcy, e, palców i to po prostu się przełożyło na efekty, nie? No, więc tak to wygląda. E, ogólnie też możecie mieć taką sytuację, że jak robicie double lift nową, prosto taką e, ze sklepu talią, no to te karty są mega śliskie, jak wiecie, i ten double lift może nie wychodzić, nie? Więc proponuję tutaj kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt razy potasować te karty, żeby one zrobiły się takie bardziej szorstkie, bardziej się trzymały siebie i wtedy ten double lift będzie lepiej wychodził. Dodatkowo pewnie jak ćwiczycie jakieś sztuczki na chacie, to macie specjalną talię do ćwiczeń i ona jest zawsze bardziej zjechana i jesteście przyzwyczajeni do tego, żeby ten double lift robić taką zjechaną talią, więc jak będziecie mieli taką świeżą, no to naturalna kolej rzeczy, że no nie będzie Wam ten double lift tak wychodził, więc musicie po prostu się przyzwyczaić do tego, żeby robić ten double lift taką świeższą talią. I to jest tak naprawdę rozwiązanie na to, że double lift nie wychodzi, kiedy karty są nowe, nie? Praktyka, praktyka i jeszcze raz praktyka. No i w zasadzie tyle. Myślę, że wszystko już jest dla Was jasne. I, i w zasadzie no tyle. Na razie.